Wojciech Goździewicz, startuję w driftingowych Mistrzostwach Polski na co dzień, jestem z Łodzi.
A dzisiaj już po starcie na K Z C w Sieradzu?
Tak, po pierwszej próbie, bo tu jest pięć prób, także po pierwszej próbie jakiś tam czas się udało wykręcić, tak treningowo sobie jeździmy, ale bardzo fajna zabawa, także polecam.
No właśnie, nie mogę o to nie zapytać. Połączenie sportu takiego no, bardziej amatorskiego czy już wyczynowego tutaj dzisiaj w tej zabawie?
Ja bym to nazwał taki półprofesjonalny, bo jest to impreza amatorska, czyli dla każdego kierowcy, który posiada prawo jazdy, nie trzeba posiadać żadnej licencji sportu, więc tak mo- można powiedzieć, że są to amatorzy, aczkolwiek większość tych aut, chociaż połowa powiedzmy, to są już półprofesjonalne auta, e, naprawdę fajnie przygotowane, fajni zawodnicy, którzy tu jeżdżą regularnie w takich imprezach, no to tak nie możemy ich do końca amatorami nazwać, tak? To są już zawodnicy, którzy startują pewnie parę lat, jak nie kilkanaście lat niektórzy. Aczkolwiek przyjeżdżają też ludzie pierwszy raz tutaj z ulicy, bo, bo impreza jest dla każdego. I można się porównać właśnie z bardziej doświadczonymi kolegami i to jest najfajniejsze w takich imprezach.
Ja odnoszę wrażenie, że chyba popularność sportu motorowego na nowo rośnie. Stać już nas trochę na samochody, może nie najnowsze, ale takie, którymi można trochę poganiać, parę tych koni mechanicznych jest, a samochód za kilka tysięcy do kupienia i po prostu można jeździć.
Zdecydowanie, w ciągu ja jeżdżę od siedmiu lat, także idealnie widać na przestrzeni ostatnich paru lat ten proces. Z roku na rok jest coraz więcej kierowców, którzy startują, uczą się jeździć przede wszystkim i są kierowcy, którzy wiążą z tym przyszłość, startują po to, żeby wygrywać i się w tym kierunku rozwijać. Natomiast spora część osób po prostu jeździ typowo dla zabawy i jeździ, żeby się uczyć. To jest bardzo fajnym zjawiskiem, tak? Bo na drodze później można wykorzystać te umiejętności. A to też na pewno ta popularność jest, motoryzacja zawsze była popularna, tylko niestety jest to kosztowny sport, a w ostatnich latach w związku z tym, że te auta są coraz tańsze i to fajne auta, można tanio kupić, części są również tańsze. To są już dosyć nowoczesne auta, bezpieczne, nie psują się tak jak kiedyś popularne maluchy, które po każdym razie trzeba było wszystko naprawiać w nich.
Ale maluszki też tu dzisiaj widać.
Też jeżdżą, ale to są, tak jak tutaj ten maluch, to, to nie są już zwykłe maluchy, tylko naprawdę przerabiane mocno. Więc dzięki temu, że te koszta spadły. W takiej imprezie wpisowe kosztuje czterdzieści złotych, więc myślę, że dla każdego kierowcy nie jest to jakiś wielki wydatek wydać raz w miesiącu takie wpisowe. Parę litrów paliwa już możemy jechać, także te koszta naprawdę spadły. I za, za jakieś nieduże pieniądze myślę, że każdy kierowca jest w stanie sobie pojechać w takiej imprezie, każdym autem, jakim dysponuje, bo, bo jakim by to autem nie pojechał, czy sportowym autem, czy nawet terenowym, to zawsze zwiększa umiejętności prowadzenia.
Czyli co, polecamy.
Polecam serdecznie.